Zaszło kilka pozytywnych dla mieszkańców Zamościa zmian w regulaminie korzystania z parku miejskiego. Nowe zasady są dostosowane do obecnie panujących przepisów prawa. Wreszcie można usiąść w parku na kocu i wypocząć, nie łamiąc przepisów. Poza tym regulamin wskazuje dokładny przebieg ścieżek dla gokardów i rowerów.
Oczywiście rowerami możemy się poruszać po parku, tylko prośba taka gorąca, bez szaleństw. Tam jest zapis mówiący o tak zwanym poruszaniu się spacerowym, czyli wolnym, spokojnym jeżdżeniu.
Regulaminy są wywieszone w widocznych miejscach na terenie parku.
Zachęcamy mieszkańców Zamościa do korzystania z parku, ale jednocześnie do przestrzegania zapisów. Przy łamaniu ewidentnym przepisów, jeżeli szczególnie chodzi o poruszanie się gokardów, szybkie poruszanie się również osób na rowerach, Straż Miejska będzie konsekwentna w swoim działaniu, no i niestety może spotkać mieszkańca, użytkownika przykrość w postaci mandatu.
To oraz zainstalowany system monitoringu ma zwiększyć bezpieczeństwo w Zamojskim Parku, który zwłaszcza latem jest miejscem zabaw i relaksu mieszkańców miasta. Warto również pamiętać, że oprócz szlaku rowerowego Park Miejski w Zamościu ma wyznaczone inne szlaki ułatwiające zwiedzanie i korzystanie z jego licznych atrakcji. Na różowo oznaczony jest szlak forteczny, na zielono szlak przyrodniczy, zaś kolor niebieski oznacza trasę widokową wraz z jej punktami widokowymi. Dla rowerzystów przeznaczony jest szlak fioletowy. Korzystając z tych oznaczeń, można łatwo zapoznać się z topografią parku, nie pomijając żadnego z wielu ciekawych jego elementów.